Kończyliśmy na tym poziomie. Byliśmy przy sklepie, nasze postacie są fajnie rozwinięte. Mieliśmy coś ciekawego kupić. Kto nie oglądał, w sensie trafiłeś tu za późno, to cofnij się materiał wcześniej, żeby nadrobić. Przynajmniej ten jeden odcinek, pozostałe to tam inne rany. Okej, ja tu chciałem iść sobie dalej w ten throwing, bo okazuje się, że throwing jest całkiem niezły. Tym bardziej, że coś mi tu nie pokazuje. Co mi tu nie pokazuje? O, teraz mi pokazało, że jeszcze jednego throwera mogę kupić. Już będziemy mieli ten level trzeci bombingu. Gdzie jest w ogóle bomb? Bomb level trzeci. A O E Magic. dziesięć sekund będzie cooldown i dwieście osiemdziesiąt będzie zadawało, czyli w ogóle to epicko będzie zadawało, więc tu byśmy musieli wziąć. Jakbyśmy wzięli tricksterów, to jest chyba trickster, tak? Tak, to jest trickster i oni są na poziomie, gdzie daje ten level dodge. Pierwszy level dodge'a daje na każde piętnaście sekund może uniknąć ataki. piętnaście sekund to jest dużo, to by musiało być znowu czwórka tricksterów, albo chociaż trójka, żeby to miało jakiś sens, nie? E, no dobra, więc weźmiemy tego jednego throwera, bo nie mamy chyba tuńczyka nigdzie. Z tego co pamiętam. Nie, mamy tutaj pana z piłką, mamy pana z gwiazdką i pana z preclem. Nie mamy jeszcze tuny. Więc tuńczyka sobie weźmiemy. Do tego będę potrzebował jednego łebka więcej, więc jego tutaj damy. No się zbloczył w kolejce. I pyk. A jeszcze mamy bombardierów. To bombardierów możemy dać do przodu. Niech oni tam biją po prostu bardziej aktywnie. Tricksterów damy tu. E, tu mamy jeszcze te daleki, ale to powinienem sobie wzmocnić właśnie troszkę nasz... Hmm. Dwójkę chyba tych tanków bym dał. No, no dajmy, nie? Nie wiem jak z żarciem tutaj wytrzymamy, ale powinno być, powinno być cacy. Jesteśmy już całkiem daleko. Teraz powinniśmy inwestować właśnie w żarcie, ewentualnie jakieś lepsze pieniądze w jakąś nową tutaj drużynę, nie? Typu właśnie gości z mieczykami, może healerów. Natomiast mamy sześćdziesiąt sześć hajsu i ja bym wolał to wykorzystać faktycznie na... Na co to chciałem? Na żarcie, nie? Bo z żarciem jest kiepsko, tym bardziej, że mamy siedemnaście ludzi, więc to mi starczy ledwie na jedno podążenie. Chyba żebyśmy wzięli Halo. Grants the ability def Deferred. trzysta dziesięć leczy. Jeden medyk też by się przydał. Może jednego medyka jeszcze wezmę. Oj tam, najwyżej to będzie pomyłka. Ale aniołek jest spoko, on tu mam nadzieję, że będzie dobrze leczył. No i teraz patrząc po mapie, za bardzo nie mam gdzie iść. Możemy iść do góry, gdzie są chyba... Tu są chyba mutacje, a to nie pamiętam co to było. Więc chodźmy w prawo. O, i tu będzie chlebek, więc idealnie. Jakiś jeden bosik.
Tutaj prawie nam pan z lodówką umarł. No właśnie, pan z lodówką nam padł. Okej, mamy mutację. <clears throat> Emergency Evac. Kiedy uderzamy, throwerzy teleportują daleko i stanują przeciwnika, więc idealnie byśmy mieli builda pod throwerów, więc to weźmiemy. Idziemy po chlebek, bo już tu przymierają głodem. E, tu musimy zawalczyć. No dawać ich. A tu już ładny damage dostajemy. No powiem wam, że kolorowo to tutaj nie jest. Mamy dwóch trupów i powinienem ich jak najszybciej tutaj... O, Giant Heap of Meat, dwadzieścia siedem tokenów. Wiecie co, bo mamy bossa zaraz obok. Ja bym sobie poszedł w lewo. Czekajcie, co ja chciałem zrobić? Pójść w lewo i tutaj chłopków powinienem dostać. Spróbujmy ich pokonać. No dawać, dawać. No właśnie, tu będę miał teraz chłopków, więc możemy odzyskać niektóre rzeczy. E, kto mi umarł? Dwóch mi umarło tych walczących zwykłych. Trzech tych. Ale wiecie co? Ja bym zrobił tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To na pewno musimy sobie tych tanków tutaj pododawać. Git. Jednego tutaj damy. I teraz tak. Tanki będę na pewno potrzebował. Pana z lodówką. Pana z trzysta siedemdziesiąt. To daje dwieście dwadzieścia. Tak szczerze zastanawiam się, czy jeszcze kofina nie kupić. I chyba weźmiemy jeszcze jednego kofina, bo... Bo to to jest bieda. Ta tarcza to jest biedna. No mimo, że mi tam polepszy troszkę perka. Dostaniemy taunta. Co, co daje w ogóle taunt? When three tanks are close to each other, they force nearby enemies to attack them. Dostają bonus do armora pięćdziesiąt procent, a tak będzie sto dwadzieścia procent. Ej, dobra. Damy im, żeby było sto dwadzieścia procent armor bonus, więc to jest już dobra rzecz. Plus jeszcze tych dwóch możemy zamienić sobie, żeby tu byli ci lepsi, żeby obstawiali. Albo nawet tak dajmy. Niech oni obstawiają tutaj kofinami troszkę ten teren. Ym, ktoś nam umarł dodatkowo. No właśnie D P S nam padł. B, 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 b. Czy ja mam pitchforka? To jest chyba pitchfork, tak? To jest pitchfork. Więc tu już mamy jednego. Jeden chłopek jest bez żadnego wyposażenia dodatkowego. A co by tutaj mi healer dał? Troszkę leczy, ale to nie jest duże leczenie. Co to tam piętnaście leczy?
Jeden healer piętnaście. Jak będziemy mieli więcej, to byśmy mieli dwadzieścia pięć do osiemdziesięciu. A tak naprawdę przyznam szczerze, że ci healerzy to się nie opylają do końca. Coś tam robią, ale są tacy se, bym powiedział. Więc nie wiem, czy nie lepiej pójść na przykład w kultystę. On ile tu zadaje? czterdzieści damage'a. Hmm. Wieżyczka sto dziesięć damage'a, a ten? No też tak nie bardzo. Dobra, mieczyk natomiast mamy. To mamy sworda jednego, więc weźmiemy jeszcze jednego chłopka. No i co? I pójdziemy sobie po jedzonko i tutaj chyba do sklepu nie będziemy chcieli podejść. Poszedłbym jednak już do bossa. Chociaż wydaje mi się, że to będzie śmierć. Mogę się wyposażyć w coś, co mnie tutaj wesprze. No, Trickstera mamy jednego. I co damy rerolla, żeby zobaczyć, czy jest szansa na coś lepszego. Ech, mógłbym jeszcze jednego tanka dorzucić, albo jeszcze jednego throwera, tylko to będzie kiepski thrower. Za dużo nie zrobi. Pistolet, pistolet to jest dwadzieścia pięć. Mógłbym mieć trzech pistoletarzy. Czy mi starczy hajsu? Nie starczy mi hajsu. I też żarcia nie mamy, więc nie możemy wydawać zbyt wiele. No dobra, kupię sobie chyba jednego łucznika w takim razie. Już lepsze by były heavy ball, bo mimo że zadaje mniej, to jednak mamy tutaj tych mutacji dosyć sporo. Szansa na stana na przykład. A to bym mógł opchnąć, bo to nie jest mi crossbow, mi nie jest potrzebny. To możemy w takim razie sprzedać. A ja sobie wezmę jednego dodatkowego throwera, jego tutaj gdzieś damy, nie wiem, na dole niech jest. I jest jeszcze leczonko, prawda? Więc leczonko dalibyśmy sobie na tanka, żeby nam przeżył dłużej i idziemy w takim razie już na prawo. Tak, chyba to jest spoko, ale no... Nie wiem, czy nie mam za mało ludzi. Dobra, tutaj sobie weźmy sto dwadzieścia żarcia. W sumie wszystko. To jest cały hajs, co mam. I boss. Co spowolnię sobie, żeby zobaczyć, jak biją. Wszyscy się rzucili na bossa. I całkiem nieźle, że na bossa się rzucili, bo to jest największy przeciwnik. No i teraz throwerzy powykończali. No ale zobaczcie, padło nam paru ludków. Dwóch throwerów nam padło, ale całe szczęście się udało. I co mamy? Leczonko albo rezurekcję. Ja bym wziął leczonko. I schodzimy poziom niżej.
Jesus, ile tu jest levelów w tej grze? Uff, <clears throat> level siódmy. From Hell, a lone swordsman wearing a laurel wreath walk up to you. A, udało mi się uciec. Czy wskażemy mu drogę na Olimp? Nie mamy pojęcia, gdzie jesteśmy, albo cofnij się historią o Millennium, użyj G P S-a. Użyj G P S-a. Nie wiemy, gdzie jesteśmy. Fajny żart, dobra. Ej, chodź z nami. Gościu jest Zegerus the Barbarian. Jest jakiś spoko typek? Taki se, no ale dobra, darmowy typiarz zawsze się przyda. No i teraz znowu musimy się uzbroić w ludków, czyli będziemy mieli dwa, cztery, pięć ludków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć ludków aż. Nie, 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 nie. Ty chodź tu. Ty chodź tu. Ciebie już na pewno uleczymy. Pana z tym też uleczymy. W ogóle wszystkich tanków muszę poleczyć. No i pozbyłem się guzika. I teraz tak. Ty byłeś tu tankiem, więc ciebie wzmocnimy. Tutaj niestety nie mamy tanka, więc zrobiłbym tak, żeby dalek był troszkę bliżej. Później tak, pan z piłą. Możesz tu stać. Pan z rybą sobie staniesz tutaj, pan z bombą sobie staniesz tutaj, nie ma wzmocnienia i pitchfork staniesz sobie tutaj. I ten trickster by się jeszcze jakiś przydał, no ale już nie mamy hajsu tak naprawdę, więc za dużo tutaj nie zrobię. Też czuję, że ten level chyba będzie moim ostatnim. O Boże, już to widzę. O ja. Ale szybko padł. Silne typiarze. Prawie w ogóle im damage'a nie zadaję. No więc właśnie, widzę tutaj problem. Skupiliśmy się mocno na tankach, a nie mamy za bardzo już D P S-u. No throwerzy troszkę tam dają radę. Natomiast skulejemy, jeśli chodzi o D P S. Co to jest? Summoned Creatures, przyzwane postacie. Mamy większy atak i ten. No nie mamy przyzwanych. Panic Eating. Jeżeli pięćdziesiąt procent ludzi zginie w walce, inni ludzie będą jadli, jak wiecie, jak tacy, co mają przetrwać. To, to jest takie se. Raczej pięćdziesiąt procent ludzi mi nie ginie w walce. Przyzwij zombiaka. No przyzwijmy zombiaka. Czemu by nie? No i tutaj już nic nie zrobimy, co najwyżej możemy kolejność pozmieniać, bo nie kupiłem żadnych tych newbiesów, nie, żeby mieć awaryjnie. Ech, dopiero jak ten poziom niżej zejdziemy, to wtedy tutaj coś damy radę zrobić. Ale znowu czeka nas taki mini bosik.
Ale mi padają jak muchy. Jak muszki mi padają. <laughs> Dobra, trzeba zacząć inwestować. Daleki idą na boki. Znowu dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ludzi. Sześć ludzi. I to musimy na nowo ich porozstawiać. Czy ja coś robię źle, że oni mi tak wszyscy padają? Nie mam pojęcia. Pan z lodówką, pan z kofinem, pan z tym. Jest jakiś jeszcze jeden dodatkowy healer? Nie ma. Pan z mieczykiem, pan z piłą. Ech, czy zwykły swordsman tu się by przydał? Może wzięlibyśmy teraz shooterów. Shooter zadaje sto dwadzieścia pięć, a to czterdzieści. Zadaje pięćdziesiąt, a ten, ten dwieście bije, więc ten jest spoko. Moglibyśmy... Czekajcie, tu mam jakiegoś wolnego... Nie mam już wolnego typa, tu mam jednego wolnego typa, więc niech se tu stoi. Ja kupię, zobaczymy, co on daje. No potrzebuję mieć ludzi. Niech tutaj wzmacnia naszą drużynę. I kupię dwóch newbiesów, bo zaraz mi padnie trzech ludzi. Moglibyśmy pójść po żarcie, ale chyba to nie jest najlepszy moment, żeby pójść po żarcie. Ja mogę się wycofać z tej walki? Niestety nie. O Boże. No i słabo to widzę. No i co, żarcie mamy tam. Dobra, chodźmy po żarcie, może tutaj będzie boss. Jest boss. Lejcie ich! Ale padają mi jak muchy. Boże, słaba ta drużyna. Ewentualnie mam za słabe perki. Hmm. Dobra, żarcia na razie nie kupujemy. Idziemy sobie spróbować się wzmocnić. Więc weźmiemy sobie pana Kofina, weźmiemy sobie jednego tutaj tego. No i co, do bossa na pewno nie pójdę, nie z taką słabą drużyną. Musimy spróbować przetrwać, przetrwać tu. Do sklepu. Jak w sklepie sobie damy radę, a nie ma tu żadnego bossa, to powinniśmy dać radę. Wtedy wrócimy tutaj i, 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 i spróbujemy ym, już mieć wyposażoną drużynę fest. No to wygląda jak sromotna porażka, co? Ile mam hajsu? pięćdziesiąt pięć. O Boże. Chodźcie tu wszyscy. Pu, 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 pu. I nawet dalek nam padł.
Powiem wam, że za wiele to ja tu chyba nie zyskam w tym momencie. Chodźcie tutaj wszyscy, bombardier. A, jakby ich tu poustawiać teraz? Ile mam hajsu? trzydzieści jeden. Olać te żarcie. Tu jest Tixter. Możemy wziąć Tixtera, ale kurde nie starczy mi, ale zrobiłem Dupson. Dupson, nie sprawdziłem, ile mam hajsu i zabraknie mi dosłownie jednego pieniądza. No dobra. Spróbujmy przejść tutaj, nawet nie kupię żarcia, nie? Chodźmy na bossa. Nie wiem, czy to jest dobry moment, bo po drodze i tak nie było nic cennego. Boss nas raczej zbałamuci grubo. Sromotny wpiernicz. Dobra, mamy déjà vu. From hell. Nie wiem, o co chodzi, nieważne. I zaczęliśmy od początku tego levela. No dobra. Coś musimy zmienić w taktyce. Koniecznie. Możemy leczyć ludzi. Na pewno chcemy podleczyć naszych tutaj, powiedzmy, wysokolevelowe postacie. Może tu jest problem, że oni mi umierają dosyć szybko. Dla porównania. Porównajmy sobie może, nie? Bo tu mamy dwóch typów. Chodźcie tu, żebym was widział. Level trzeci, level drugi. Jaka jest różnica między levelami? Vera the Tough ma sto życia więcej, trzydzieści jednostek, no powiedzmy dwadzieścia jednostek walki więcej. Troszkę lepszy ma armor, niedużo, bo jedną sztukę i many ma więcej. A najcenniejsze jest też życie, bo ma dużo więcej życia, więc faktycznie levelowanie tych postaci się opyla. Natomiast u mnie kuleje tutaj D P S. Dobra, spróbujmy sobie wziąć tak. No muszę zacząć bić, prawda? No jak nie będę bił, to nic z wygranej. Tyle wam powiem. Musimy zadawać damage. I nawet nie wiem, czy nie zrobić takiej małej rotacji, że daleki damy tutaj. Może tak damy. Daleki niech są po bokach. Wy tutaj wzmacniajcie. Ale tutaj taunty chyba dają, tak? Że Tanki muszą być obok siebie. Więc oni muszą być obok siebie, żeby działał w ogóle to. A, ale nie mamy tej zdolności w ogóle. Hmm. Spoko, więc musimy tutaj dać kolejnego tanka, żeby on jednak dał nam taunt, czyli tą umiejętność, co nam zwiększa. Jest paddle ball, to jest jako trickster, stać mnie na to, więc możemy kupić. Niech tu jest paletka. Jeszcze dwóch typiarzy możemy dokupić. To typiarzy damy jeden tu z piłą. Ty, gościu, pójdziesz tu. No i bombardierów możemy sobie tu na dole postawić, nie? Też się zastanawiam, czy całej drużyny nie cofnąć delikatnie do tyłu. O. Czy lepiej jest być z tyłu, czy lepiej jest być z przodu? No według mnie throwerzy zaczną rzucać rzeczy, nie? Mógłbym sobie jeszcze dokupić kogoś, jednego mogę dokupić, a niech jest, jakby mi ktoś padł. No idziemy. Może tym razem się uda. Teraz mamy większą ekipę. Ci są potężni, ile oni mają? trzy tysiące życia. Cholernie silni. Masakra. I mamy dwa free rolle. Mm. To bym może zrerollował. Zobaczmy, czy jest coś lepszego. Attack speed. Tu mamy Sword Dance. Fencer spin every czternaście sekund. Ile mam swordsmanów? Dwóch. A to? Valor. Jeżeli jest więcej przeciwników niż ludzi, no to dostają plus dziesięć do armoru. Takie se. Zobaczmy dalej. O, jest coś dla tricksterów i dla tych, i coś dla wszystkich. E, każdy... Nie, za każdym razem, kiedy używają super zdolności, przeciwnik dostaje pięćdziesiąt damage'a. To jest spoko. Blitz. Tricksterzy dostają trzydzieści procent do attack speedu. To by było ok, bo mamy ich, mamy ich troszkę. Ile ich was mamy? Trzech. A was mamy ilu? W zasadzie dwóch. A to daje... A, siedem procent się lecą za zadawane obrażenia. Weźmy attack speed. Wygląda troszkę lepiej. No i zobaczymy, czy teraz się uda. Walczcie dla mnie. Uuu.
No, tak średnio bym powiedział. Średnio najeża i tylko trzydzieści dziewięć hajsu mam. Ja cię pierdzielę. Dobra, na pewno łebka trzeba kupić. Dwóch łebków. Znowu ich wzmocnić. Ech. Dajmy sobie Plague Doktora, bo jest mi potrzebny healer. I jeszcze jeden thrower. Już nie mam hajsu, olej żarcie. Wziąłem healera, żeby spróbować chociaż troszkę te jednostki utrzymać przy życiu. A z lodówką mi tu umarł. Jak się zbugował. Śmiesznie leży. No i co? I nie mam co sobie kupić, nie mam za bardzo co zrobić, więc nawet chyba do bossa dzisiaj nie dojdę. Coś widzicie, zmieniłem w taktyce, ale dostajemy bardziej sromotny wpierdziel niż poprzednio. No bijcie ich, bijcie. Leczycie coś w ogóle? Jeszcze umarł. Buchahaha. No to tyle wam powiem, że idziemy na, na śmierć już. Dobra, niech to się kończy. Dobrze było. Ech. Odcinek tak był długi. No to dobry run był, mam wrażenie, że z każdym runem dochodzimy coraz dalej, nie? Ale odblokowaliśmy nowe rzeczy. Summon drone, możemy przyzwać drona. The tank jest. A tanki, jeżeli są połączone razem z jakimiś wojownikami, to dostają, mogą przejmować pełne obrażenia. Shocking Content. Nikt nie może użyć zdolności przez dwie sekundy. Second chance. Czy jakaś tam szansa. Cooking show. O co chodzi? Effective taunt. Cooking show. Nie wiem, to miecz odblokowałem i precle już tu miałem wcześniej. Eee, ochłońmy troszkę, skończmy tutaj. Ja czekam na wasze porady, na co zwrócić uwagę w tej grze. Na pewno wiecie lepiej albo oglądaliście u innych youtuberów, jak to tam ogarniają. I tyle. Na razie.